Już po raz kolejny na moim kanale Słodka Ada. Dzisiaj będziemy gościć w końcu e, przez Was długo oczekiwany owoc siostry pomarańczy, a mianowicie mandarynkę. Nie wiem jak Wy, ale dla mnie mandarynka, samo słowo mandarynka jest takie słodkie i ogólnie jest to bardzo słodki owoc, kojarzący się chyba wszystkim nam z zimą oraz ze świętami Bożego Narodzenia. Fakty. Wyróżniamy różne rodzaje mandarynek. Na przykład klementynki, które są skrzyżowaniem mandarynki oraz pomarańczy, satsumy, czyli są to mandarynki bez pestek, oraz na przykład tangerynki, które znane są z czerwonej skórki. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś czerwone mandarynki, bo ja nie. Takie słodziutkie maleństwo, a w stu gramach mieści się pięćdziesiąt trzy kalorie. Ciekawostka! Największe plantacje mandarynek są w Chinach, Hiszpanii, Brazylii oraz Japonii. Ja osobiście byłam właśnie w Japonii, w kraju kwitnącej wiśni, aczkolwiek ten kraj powinien być również nazwany krajem mandarynki. Wiele miast jest tam znanych z właśnie z uprawy mandarynek. Jest to bardzo popularny tam owoc i jeden z najtańszych, bo jak wiadomo w Japonii owoce nie są zbyt tanie. Jako jedyne z cytrusów zawierają flawonoid, nobiletynę, który między innymi zwalcza otyłość oraz zapobiega cukrzycy. Mandarynka ma również działanie takie orzeźwiające, odświeżające, ale również wychładzające. Dlatego jest idealnym owocem na upały. Więc nie rozumiem tego fenomenu e, zimowego, że mandarynka jest głównie jedzona w zimie. No ale jak wiadomo, jest to owoc sezonowy, czyli wszystkie cytrusy, mandarynki, cytryny, grejpfruty, tak jak już mówiłam w poprzednim odcinku, powinny być właśnie jedzone u nas w zimie. Zanim przejdę do kolejnego etapu mojego filmiku, jakim są oczywiście przepisy, to mam dla Was konkurs! A do wygrania będzie takie oto pudełeczko. Jest to y, jesienne pudełeczko z Shiny Boxa. Nadal jeszcze trwa na szczęście jesień, także pudełeczko jest aktualne, a w nim znajdziecie kosmetyki zarówno na twarz, na dłonie, na ciało, na stopy. Także myślę, że każdy, każda z Was znajdzie coś dla siebie. Pod spodem macie y, zasady tego konkursu, także jeżeli jesteś zainteresowana i chcesz wygrać to pudełeczko akurat na nadchodzące święta, tak, to jest prezent specjalnie dla Was, to przeczytaj regulamin, zastosuj się do niego, a może pudełeczko trafi do Ciebie. Wyniki za tydzień w kolejnym odcinku Słodkiej Ady.
Jedzonko! Jako pierwszy przepis mam dla Was mandarynkowy parfait, parfait, czyli jogurt grecki z e, mandarynką, jak sama nazwa wskazuje. Będziecie potrzebować jogurtu greckiego, mandarynki, granatu oraz jakichś wybranych przez Was bakali. Następnie mandarynkę kroimy w małą kosteczkę, e, a granata obieramy i wydłubujemy te wszystkie malutkie czerwone pesteczki, po czym warstwami układamy w dużym pucharku e, jogurt grecki, później mandarynki, później granat, później jogurt grecki i tak po kolei, po kolei, po kolei, aż uzyskamy takie oto cudo. Drugi przepis przygotowałam dla Was mandarynki w czekoladzie z wiórkami kokosowymi. Będziecie potrzebować dwóch mandarynek, wiórki kokosowe oraz gorzką czekoladę. Wystarczy, że obierzemy mandarynkę, gorzką czekoladę rozpuścimy w kąpieli wodnej, po czym przygotowane mandarynki będziemy maczać w tej czekoladzie i obtaczać w wiórkach kokosowych. Wystarczy wszystko włożyć do lodówki, żeby to wszystko zastygło i gwarantuję Wam, jest to idealna przekąska, a również deser na święta, jeżeli nie macie pomysłu, co podać swoim gościom. Do uzyskania takiej aromatycznej mandarynkowej bombki, dzięki której nasze mieszkanie będzie miało zapach mandarynek i cudownej woni, wystarczą nam goździki, mandarynka oczywiście oraz wykałaczki. Mandarynkę nadziewamy wykałaczką w różne wzorki, a w powstałe dziurki wkładamy goździki. Możemy robić różne wzorki, w zależności od tego, czy chcecie, żeby to była bombka, czy chcecie, żeby to była po prostu taka świąteczna ozdoba i ładnie sobie pachniała. Uroda! Mandarynki pomagają w leczeniu grzybicy skóry i paznokci. Dlatego jeżeli e, dotkną Cię taki problem, to sok z mandarynki jest idealnym na to lekiem. Wystarczy, że wyciśniemy z mandarynki sok i będziemy wcierać go dokładnie w obszar dotknięty chorobą. Ja zabieram się do jedzenia moich mandarynkowych deserów i Wam również to radzę zrobić. Ale wcześniej oczywiście zalajkujcie mój filmik, nie zapomnijcie o subskrypcji i oczywiście widzimy się za tydzień we wtorek z wynikami konkursu. Pa, pa!